Siema, tu Niko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Brawl Stars i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać tryb walka z robotami, który no jeszcze będzie tam przez jeden dzień 20 godzin. Ja już tutaj mam wyzwanie ekstremalny czwórka, więc nie jest ciekawy, jest tragicznie. Nie, to jest szóstka. No, ekstremalny szóstka, przepraszam. I ogólnie to jeszcze chciałem was poprosić o zostawienie łapeczki oraz subika tam na dole. Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy. Jest to mój pierwszy film z kamerką, więc się trochę będę stresował. I ogólnie widzowie, napiszcie w komentarzach, jakie gry jeszcze chcecie. I jeszcze tak, żeby nie było, możecie ze mną pograć, piszcie swoje ID, to ja was pododaję wszystkich. Ja mam mało pucharków, ale jak miałem konto w 2019 i miałem 4 koła pucharków, ale nie miałem Supercell ID i straciłem. Mamy Colta, więc jest najlepiej. A ten Brock mi bardzo dobrze przypomina gierkę, bo wcześniej, jak wczoraj sobie grałem, to Brock był bardzo pomocny. Chciałbym powiedzieć, jaka to flaga, ale się boję, że coś źle powiem. Jeszcze się zastanowię. I ogólnie widzowie możecie sobie zabrać 1000 punktów darmowych, bo jak się zalogujecie na stronie Supercell, to dostajecie taką, macie swoją jakby kartę kredytową i dostajecie 1000 punktów i macie jakieś różne wyzwania i za 15 tysięcy punktów na przykład macie tam macie do zdobycia tego, no jakieś postaci. Tam widziałem Franka w stylu Clash Royale. No Frank to taka postać, nie? To nie chodzi mi o jakieś inne. Nie chcę nikogo urazić. Dobra, widzowie. No, nawet się szósta fala nie zaczęła, my już go zatukliśmy. Brawo, panowie. GG. Dobry team nareszcie mi wziął, bo wcześniej nagrałem, ale mi się audio nie nagrało. Znaczy nagrało, ale bardzo tak mi się nagrało, że nic słychać nie było. O, ej, ja muszę wychillować, ja muszę wychillować, ja muszę wychillować. O kurde, ej, dobra. Zaczyna się grubo. O nie, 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 nie. Oj, widzowie, to już nie są żarty. Oni nas zjadą do zera.
Trzeba tego, trzeba tego. No nie. Pierwsza gra i przegrana. No dobra, oni byli dobrzy, ale to... Ja muszę już zmienić postać, bo to już nie jest dobra postać, jeśli chodzi o to. Wezmę sobie... Właśnie ja sobie wezmę 8-bita. Zagram, zobaczymy, jak mi pójdzie. <clears throat> Napiszcie w komentarzach, jaka jest u was pogoda. Ja wstałem o 8, jestem niewyspany. A jest 12. A ja w piżamie jeszcze siedzę. Boże, tragedia, trzeba się ubrać. No, on wziął Colta, Wojtek, siema Polak. Wojtek. Dobry gościu jest. Sztywny gicior. <laughs> Przepraszam za tę minę, ale... No i Fortnite'a możecie mi podpowiadać. Ja nie mam dobrego komputera, ale myślę, że akurat coś tam się da ugrać i coś tam się da nagrać, żeby było dobrze to oglądane i w ogóle 100 FPS-ów może będę miał. No i mogę coś nagrać, jakieś challenge czy coś, tylko będę grał na tym trybie OG. Ale tak, żebyście na początku listopada, bo wtedy właśnie będzie ten nowy sezon, nie? O, boss jest, no ja. No czemu nam Edgar ten? Edgar na ten tryb... I czemu mi tak ladży? Ja czasami nie mogę iść. Dobra, dobra. Tutaj, dobra, dam tutaj. Nawalamy go, nawalamy go, nawalamy go. Wejście do kółka. No i fala szósta, wcześniej nam lepiej szło. Nie, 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 nie. Ej, dobra, to jest przegrana, widzowie. Jeszcze Edgar się wyłożył, to jest przegrana jak nic. To ja już tutaj sobie rady nie daję, ja już tu nie gram na tym trybie. To już było za ciężkie. To już było, moi drodzy, za ciężkie. Weźmy sobie, pogramy w inny tryb jakiś. Weźmy sobie solo. Solo sobie właśnie wezmę Colta. Colta? Tak, Colta. No widzowie, ja też w Brawl Starsa nie jestem jakiś mega dobry, ale to już nie moja wina, nie? <clears throat> Dobra, mamy taki team, to są jakieś napocuchy. No nie, no naprawdę. Naprawdę. Serio? Tak grasz?
Buzz Astral, no kto gra normalny Buzzem Astralem? Przecież to jest taka dupna postać. Wezmę Rico. Rico będzie Rico. Pójdzie nam dobrze, Rico. No zamiast być na plus, jestem na minus. <clears throat> To dużo, jestem chyba 100 pucharków na minus. Dobra, zbierzmy sobie tego boksa. Kurde, no. No, ten odcinek będzie taki słaby, ale uwierzcie, że ja go wrzucę, żeby następny był lepszy i żebyście widzieli moją tą, jakby taką, wiecie. Ona próbuje iść po tę skrzynkę. A ja ją tutaj zlaseruję. No, albo mnie nie wie, albo nie chce wiedzieć, dobra. Ona już wie. Ale mi dała, ale o kurde, dobrze, dobrze, dawaj ją. Co to jest? Przytrzymaj ją, dawaj, dawaj. Ja pierdzielę, nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Dobrze, że ją bot porobił, nie. No się łapał tą presję moją. Dobrze, nienawidzę tego szczura, tego co tam był. Dobra, Simon, Ses, Simon. Nie, że tu w krzaku nikogo nie będzie. Dobra, Simon, masz dojazd. Ej, Leonik, Leonik. O kurde, ja mam przypał, widzowie. Jest przypał. Aha, myślę, że to mi coś daje na strzał. No, widzowie, był lepszy. Dobra. Plus 8. Nie jest najgorzej. Weźmy sobie Leona jakiegoś. Weźmy sobie. No nie, no czemu pokój? Mi tak laguje ta gra. Ja robię tak i on mi pokój wybiera. O, El Primo sobie zagrajmy. Ale innym stylem. Dobra. Tak co możemy grać. <clears throat> Ile mam materiał już? Nie wiem, gdzie to pokazuje. A, 8 minut. Dobra, ból. Idź sobie stąd.
Nie przychodź tu nawet. Roza, odpuść sobie. W ogóle widzowie, dawajcie robimy z mojego YouTube'a 2019. Piszcie jakieś takie miłe komentarze. Robimy 2019 z YouTube'a. O nie, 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 nie. No Jessie, no. Ale mnie ta Jessie wkurza. Dobra. Już mnie nie ma czym wkurzać. O! No idź stąd. Mnie wkurzają ci gracze. No naprawdę, oni są tacy irytująci. No dawaj, dawaj. Jep, dobra, dawaj, dawaj, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją. Dawaj, dawaj. Jest! Bot mi pomógł. Nie wierzę. <laughs> Ło! Ile zadań? To jest za komunikat. 2000! Nie, ej, to jest sporo dość. Epicki? No. No trudno. Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Odcinek nie był mega dobry, ale mam nadzieję, że nawet git był, więc trzymajcie się. Cześć.